Szalony fryzjer. Wewnętrzny impuls ma prawie każdy. Powiem więcej. Jeśli mówisz, że u ciebie śpi, kłamiesz. Środek tygodnia czy leniwa niedziela, dla bezczuciowych żadna różnica. Możesz narobić na środku pokoju, a oni demonstracyjnie ziewną. Mechanizmy klasyczne. Trudno, jeśli tak wolą. Ja czuję mocniej. Budzik podrywa na równe nogi. Zielone światło teleportuje do zakładu na drugiej stronie ulicy. Moje fryzury, nawet te najbardziej szalone, powstają pod wpływem boskiego pchnięcia. Pasemka, balejaż, ondulacja. Zwykłe sprawy. Wykrajanie z nożyczek marzenia. Nawet bajzel, który widzisz, to dowód pracowitości. Ciach z lewej i prawej, równiutko. Impuls razi mocniej. Aż styki płoną pod czaszką. Myślałem, że fikuśne kucyki wystarczą. Maszynki, golarki diagnozują asymetrię twarzy. Ach, co tak patrzysz? Każdy dźwiga unikalną łepetynę. Bruzdy, chrząstki. U loczka wyjdziesz odmieniony. Niestety luksus musi boleć. Bogacze kolekcjonują auta, fryzjerzy, włosy. Artysta wie, jak obrobić żywą tkankę. Dziś przekroczono granicę. Niby damulka, wycieniowana, skręca kosmyk. Bach! Impuls. Sieć łajzo! Zastyga bez ruchu. Wpadłaś, kochana. Spektakl trwa. Ekstra narzędzia dostają pięć minut. Szpikulce, tasaki, piły. Wszystkie rozmiary dla młodzieńców przed zarostem i starych z siwą brodą. Łup! Wbijam ostrze, chrzęst. Jak Boga kocham, olśnienie. Nareszcie. Bez włosów też można strzyc. Dłubać w czaszce. Spulchniać mózg. Niunia harczy. Standard. Chłonę jej ciepło. Po robocie sprzątanie. Rano kolejne wizyty. Drewniane półeczki, autorska robota. Talent w dłoniach od urodzenia. Lewa, gałki oczne, środek, czaszka. Prawa, zdarte twarze. W wolnej chwili udekoruję salon włosami.